Hej, z tej strony BrewQ i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i jest to już trzeci odcinek pod rząd z Jailbreaka, ponieważ spełniła się moja najlepsza, ale to spełniło się w ogóle moje najlepsze marzenie, czyli miasto. Tu zostanie zmienione miasto, czyli to, co chciałem, żeby się zmieniło i zaraz wam pokażę, jak będzie wyglądać to nowe miasto. Jest przekozackie, uwierzcie mi, ale zanim wam je pokażę, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A teraz przejdziemy sobie do Twittera Badimo. Kabum. I jeżeli zjedziemy kawałek niżej, to mamy oficjalny trailer nowego autka, ale też nowego małego miasta, więc klikamy i oglądamy. Zobaczcie w ogóle, jak to ładnie wygląda, jak to jest w ogóle ładnie ułożone, jest inaczej, jest totalnie inaczej i to jest w ogóle na plus. Zobaczcie w ogóle, ta cała stacja jest inaczej ułożona. Zobaczcie, tu jest w ogóle to auto. Jeżeli większość z was wie, to w 2017 był garaż Jailbreaku, gdzie miało takie autko i było ono tam. I zobaczcie tutaj, tam jest wjazd do tunelu. I wiecie, co to może oznaczać? Powiększenie mapy. Jak już wiecie, tam są góry, co nie? To też już wcześniej było oznaczało, że tam zostanie powiększony teren, co jest w ogóle jakimś... Dobra, nieważne, oglądamy dalej. To na razie nie będziemy się w to zagłębiać. Zobaczcie, cofniemy się tutaj. Zobaczcie w ogóle, jak One Million wygląda sklep. Bojciu, to jest w ogóle inny sklep, nie jest już tak ciasno, jest w ogóle tutaj miejsce na to, na to, na to. Jak wiecie, teraz jest taki ciasny trochę ten sklepik. Nie no, dobra, bomba, po prostu świetnie to wygląda. Tam w ogóle widać bank, zobaczcie, lol. O, dobra, ten trailer po prostu jest prześwietny. Nie ma co po prostu tutaj dodać. Nowe miasto będzie fenomenalne. Przechodzimy teraz z powrotem do Jailbreaka i musimy zobaczyć, jak to będzie ogólnie wyglądać. Tutaj był wjazd oczywiście. I tutaj będzie gdzieś stacja, tu będzie gdzieś ten nowy garaż, tu będzie w ogóle donut shop, ten donut shop zostanie tutaj przeniesiony, to jest w ogóle tak inaczej. Myślę, że jako tako chyba się nie powiększył, myślę, że ten sam teren będzie obejmować to całe Całe miasto. Ten garaż w ogóle został tu przeniesiony, ale ja tam na trailerze widziałem jeszcze drugi garaż. Nie wiem, czy wy widzieliście. Jeżeli widzieliście, to napiszcie w komentarzach. To położenie się tutaj nie zmienia. Glider zostanie też zmieniony. Będzie tutaj tak chyba tak samo. Gdzieś tutaj go widziałem, ale zostanie troszkę chyba inaczej. Znaczy zostanie zmieniony w ogóle. Donut Shop zostanie powiększony z tego, co widziałem, bo jak widzieliście, to było tam więcej tych siedzeń. One Million Shop w ogóle zostanie zmieniony, on chyba był tutaj bardziej przesunięty. No i tutaj oczywiście będzie nasze nowe małe miasto. Mam nadzieję, że kradzieże tych domków też wprowadzą. No i to, o czym wam mówiłem przed chwilą, czyli wjazd do tunelu, który może tylko mówić nam o tym, że zostanie powiększona mapa, co by było w ogóle na plus. A z tego, co jeszcze możemy się tutaj dowiedzieć, to mamy tutaj linię, a te linie mogą oznaczać tylko jedno. Wiem, powtarzam się, że będzie powiększona mapa. Chciałem miasto powiedzieć, Wojciu. A ogólnie te paski też się znajdują po drugiej stronie, więc nie wiem, czy to będzie powiększenie mapy na dwie strony, czy jakoś to inaczej zrobią, no nie wiem. Podlećmy sobie tam, pokażę wam, o ile to już nie znikło. O Wojciu, nie. Blade, please. Ej, wait. Ten domek tutaj był? Powiedzcie mi, czy ten domek tu był, bo jakoś tak nie przypominam sobie, że on tu był. Chyba że tu był, nie wiem, dobra. Za mało gram już w Jailbreaka. I tutaj oczywiście są też te paski, co mogłoby świadczyć, żeby powstała kolejna mała wyspa jakaś, nie wiem, tam na oceanie, co by było też na plus, nie wiem, co by mogli tam zrobić, nie wiem. To okaże się już w przyszłości. A na ten moment to by było chyba na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie, jak następnego. Cześć!